Zostaliśmy przez wszystkie media dosłownie w Polsce, od gazet y, po telewizję, w którym z- oczywiście zostały nam, no nie że postawione, ale y, zostaliśmy obrzuceni błotem. Y, ludzie wciskali nam, że spożywaliśmy na live narkotyki, gdzie pr- prawda jest taka, że przez pierwsze trzy dni nawet nie piliśmy alkoholu na streamach, e, bo staraliśmy się w miarę e, rozsądku jak najbardziej ten content family friendly poprowadzić.
No.
E, ogólnie mam pytanie do moderatorów, e, żeby wykonywali swoją rozm- e, robotę. Mam nadzieję, że, że zaczną. Tak, telewizja też u nas mówiła, szoty social media. Się śmieję, że telewizja. Tak jest, wariacie w telewizji też byliśmy.
Tak.
Eee, pytacie, czy mnie <laughs> uratowali? No... Starali się. Ale czy wyszło na, na naszą korzyść? Niekoniecznie. Problem, jeśli chodzi o całą sprawę, nie za bardzo możemy się do niej odnosić. E, z prostej przyczyny, że zostaliśmy poinformowani, że wszystko, co jest związanego spra- ze sprawą, jest e, ściśle tajne. Tak zostaliśmy poinformowani przez, e, no, przez rządy, przez organy ścigania, przez prokuraturę i tak dalej. Także nie za bardzo możemy wam wyjaśnić. E, pewnie wielu...
Polska Policja.
Ej, gorąco jest tutaj, nie?
pięć złotych.
Gorąco, duszno, no.
Dzień dobry, przepraszamy za zachowanie naszych niedojebanych umysłowo kolegów i proszę, ale stary Emilii ten prawnik nic nie robił, apelujemy o spokój, jebać Polaka.
Otworzę okno. A nie, jest otwarte okno. Dziękujemy bardzo za piąteczkę.
Pozdrawiamy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo e, za piąteczkę.
O, no raz.
E, Byliśmy w Polsacie News, z tego co się orientuję. <clears throat> Nie wiem co... Nie wiem, e, gdzie są moderatorzy.
Wiesz, kim jest mój ojciec?
Także...
A Amadeusz, co to za bluzka?
Wiedziałem, że tak będzie, to było do przewidzenia.
Ja też sobie z tego zdawałem sprawę.
Debilmo. Z tego co pamiętam, to chyba kiedyś reklamowałeś, o ile się nie mylę, na ik pisałem, chyba nie widziałeś.
Nie, nie reklamowałem, tylko po prostu bardzo lubię tą firmę, nazywa się Six Silk. Pozdrawiam cię, dzięki za piąteczkę, fajnie, że się dorzuciłeś. Mikrofon głośniej, wiesz co, nawet zrobimy taki myczek, że mikrofon może będzie głośniej, ale go przystawię bliżej. Będziecie nas po prostu lepiej słyszeć, wiesz? Wiecie? Uuu, to chyba nie za bardzo bliżej. No ale zawsze coś. Mam nadzieję, że...
Pociągnij od dołu go, yy, weź mikrofon, prze, przestaw i od, od, od dołu pod stołem.
Poczekaj, poczekaj. Gdzie, gdzie ten kabelek jest? A nie, bo tu jest pod tym, pod monitorem.
I pod stołem.
No myślę, że będzie dobrze, poczekajcie. Oj, no dalej tak nie pociągniemy.
Adi.
E, Jeśli chodzi o sytuację, w której zachowywałem się na pewno według części widowni irracjonalnie, e, nie rozumieli oni tego, e, dlaczego się tak zachowuję, to nie mogę wam wyjaśnić, mogę wam tylko powiedzieć, że nie wie o tym praktycznie żadna osoba z oglądających, chyba że ktoś jest na tyle kumaty, że był w stanie się domyślić, ale wiedzą to tylko i wyłącznie wszyscy uczestnicy tego domu, którzy brali udział w tej całej akcji. Em, Wszyscy kumaci myślę, że się domyślą, dlaczego tak, a nie inaczej to wyglądało z mojej strony. E, więcej nic nie mogę powiedzieć na ten temat, pomimo że bardzo bym chciał, aczkolwiek za kilka dni, godzin, miesięcy, e, jak ta sprawa przejdzie na kolejny etap, jak więcej, e, bardziej się rozwinie, wyjaśnimy wam szczegółowo, o co chodziło i dlaczego tak było.
Wyjaśnienie.
Może nawet z dokładną analizą jakąś wtedy.
Tak, możli- bardzo możliwe, że i z dokładną analizą, ze wszystkim, ale na razie nie, nie za bardzo możemy mówić nic.
Jak już będziemy mogli, to z dokładną analizą.
Co masz nad okiem? Sz- szramę taką mam. Mam siniaka i coś tam. O, właśnie tego szukałem.
Jest i Oskar Bąkowski, jest i on.
Właśnie tego szukałem. Uff. Aha, teraz się tłumaczy. Nie tłumaczy, a wyjaśnia. Alicja to jest bardzo...
Sami tego chcieliście.
To jest e, znaczna różnica.
Dokładnie.
Dodatkowo, no myślę, że... Myślę, że należą wam się te wyjaśnienia. Ja bym chciał je złożyć już wam dzisiaj, ale niestety nie mogę, bo, bo jest to wszystko tajne. No i co? I wydaje mi się, że projekt y, został roz... wznowiony.
Big Black Mamba. pięć złotych. Ja się boję, ratujcie mnie.
O. Ja sobie zrobię taką jedną rzecz.
Ale ja się boję, boję się, się boję.
Dzięki za piątkę.
Atakowany jestem. Nie wstyd ci za tą szopkę? Wytłumacz, co to było za przedstawienie.
Wcale nie, mordeczko, bo po pierwsze...
Dobra, nie tłumacz
Nęc.
Nie tłumacz się.
się.
Wiadomo, nie, nie, nie jest mi wstyd, mordziaty. Nie jest mi wstyd, mordziaty.
Patrz, patrz, ktoś mądry napisał.
Eee, no dobra.
Wyłączyłeś ten czarny ekran znowu.
No
Sztywny git stop konfidentom. pięć złotych.
Spierdalaj, kurwa, będziesz mówił, że kogoś sprzedałem, człowieku. Powiem ci to samo, co powiedziałem na policji, czyli odma- że odmawiam składania zeznań. Tak na razie to wygląda, ale więcej wam nie mogę zdradzić. <clears throat> Fajny <laughs> projekt, taki nie za ciekawy. No niestety, słuchajcie, ten projekt był za- zainwestowany naprawdę kupa forsy, wszystko miało śmigać i tak dalej, ale to nie jest nasza wina, że...
Ratujcie mnie. pięć złotych. Popchnął mnie, widzieliście? Ratujcie mnie, ratatujcie mnie.
Dzięki za piątkę.
No, e... no i cóż mogę wam mogę dodać? No, projekt został wznowiony.
Trochę za głośny dźwięk.
Aczkolwiek... Donaty się skończą, to wam powiem.
Radio. dziesięć złotych. Siemano, pozdrawiam z Leszczyn Dolny Śląsk, au jebak policję.
Pozdro radio, dziękuję bardzo za dyszeczkę.
Ktoś odszedł z projektu.
Patrz, już mi w ogóle widzę, że część widowni jest bardzo prawilna. I mówię jakieś pokaż białko czy coś, kurczę. Eee, także... Także, kurwa.
A M A D E U S Z
Ja pierdzielę
Da.
F E R R A R I.
mogę.
Już na widowni.
P L.
Ogólnie widziałem tą stronę Amadeusz Ferrari kropka p l, śmieszne nawet. Z tym bieganiem. Pozdrawiam, dzięki za donajcika.
O, twój stary prawnik nawet jest na czacie, zobacz.
Hmm?
Jak to?
Widzisz nick? No nick, widzisz?
A no widzę.
O co w ogóle chodzi? Ściszyć donajciki? Dobrze.
Pozdrawiam tatę.
A to już nas zrobi nasz ten.
E R N O. dwanaście złotych.
Dzięki Erno, mordziaty!
Będzie dobrze, haha.
Pozdrawiam cię bardzo.
Lecicie od początku? Dwukropek nawias zamykający nawias zamykający.
Eee, dobra, ale wracając do projektu, zosta- słuchajcie, no naprawdę przecież my wynajęliśmy tutaj drogi obiekt, zaprosiliśmy zajebistych ludzi, zajebistych gości, niektórzy byli, są nawet jednymi z największych polskich twórców na YouTubie.
O, o.
Widzewiak. dziesięć złotych. C H W D P jebać policję, mój najgorszy wpierdol w życiu dostałem od tych pedałów, pozdro ekipa.
Pozdrawiamy cię Widzewiak i
Pozdrawiamy,
Pozdrawiamy.
dziękujemy bardzo za dyszeczkę.
dziękujemy.
Zdrowia, jak niedługo się widzimy, wiesz.
Tak.
Wiecie, nie zrobiliśmy tego wszystkiego po to, żeby projekt się posypał, nie zainwestowaliśmy tych pieniędzy, nie zgarnęliśmy tych ludzi, że projekt się posypał. Kurczę, no nie, nie.
O, jest! P D H kombinator!
P D H Kombinator. dwadzieścia złotych.
<laughs>
Pozdro P D Szka!
Facet, trzymaj się tam.
Jest gicik wszystko.
Dzięki za dwie dyszki P D H, wariacie.
Mnie nie pozdrowił?
Co?
To ja go uratowałem w, na Zegrzu?
Widzisz, jak opluł.
Dziękuję P D H. Och.
M A R C I N osiemdziesiąt osiem.
Nie.
pięć złotych. O czym wy pierdolicie?
Nie w temacie jesteś, Marcin, w ogóle sprawdzę, ile jest ludzi. Tak szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję.
Chyba trzy tysiące coś.
Jest, już ci mówię. Czekaj, bo Wi-Fi mi nie działa nagle. Wyłączam Wi-Fi. Ups, i trzy dwieście. Stawcie lajka wszyscy.
Kropka, kropka. pięć złotych.
Ciś.
Ile kumpli
Normalnie.
Kasia pisze, żeby ciszej donate były.
sprzedałeś? Makowiec smakował? Ratujcie mnie X D D D D łamane były szczęki i czaszki X D D.
Ciszej, ciszej.
E, tak, to prawda. Przyznaję się do wszystkich tych...
Masz chyba telefon?
Wszystkiego tego, co napisałeś w donejcie.
A ty też Kenito?
Nie, no ale wiecie, jeśli chodzi o to wszystko...
Nie, bo bym napisał coś i...
Ale ja mam mega mało, no nie wiem, ja muszę jeszcze mieć, bo ci goście przyjdą i muszę mieć ogarnąć.
Adrian Polak. pięć złotych.
Nie, bym ci tylko S M S.
Ale ci policjant w pizdę wstawił trochę nieładnie z jego strony, tylko ja cię mogę bić, jebak policję Amadeusz dwa K dwadzieścia boję się, boję się, mnie też się boisz, cała Polska o tym wie, Emilia dwa K dwadzieścia mój stary jest prawnikiem.
Daj mi to, żebym ci mógł napisać, jak chcę coś.
Pozdrawiamy Polaka i dostaniesz w dziób za dwa miesiące na gali. Ale wiem, że to nie ty wysłałeś.
Ale ty też zostaniesz.
No ale ty, ale ty też dostaniesz, tak. O!
Adrian Polak. pięć złotych. Że mną też będziesz się bał wyjść do oktagonu. Wiedz, że gorzej cię potraktuję od nich. Nie będziesz miał nawet wsparcia od prawników. Tata ratuj, tata ratuj.
Pozdro. Pozdro, Adrian.
Dzięki za piątkę.
Kompletnie, bo za, za dużo będzie.
Yy, no cóż wam mogę dodać, no chyba nie wytłumaczę tej całej sytuacji, znaczy próbowałem kilka razy, ale cały czas będzie donate, więc na razie porozmawiamy z donatami.
Nie no, ciśnij te donaty. Jak zobaczcie, każdy pisze, żeby były dzisiaj donaty.
Nieznajomy ty wiesz kto. pięć złotych. Wjeżdża policja i mówi do ucha, będziesz najebany, a postawimy ci zarzuty napaści na policjanta. Normalna sytuacja, podnosisz ręce do góry i mówisz, że nie chcesz przemocy.
Wow, ktoś...
Uuu, powiem tylko tak.
Ktoś!
Pozdro.
Wow!
Ale naprawdę.
Brawo!
<laughs> No raz lekko opóźniony dzisiaj, bo zmęczony jest chłopak.
Nie.
Dlatego doszło dopiero po minucie. Nie no, żartuję, ale tak. Ogólnie to nie ukrywam, że nie było zbyt ciekawie, jak wiecie. Albo nie, nie wiem, czy mogę mówić, kurwa, cokolwiek już.
Nie, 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 nie.
Nie, możemy.
O.
Rozpędzony naleśnik. dziesięć złotych. Amadi, jestem z tobą, nie przejmuj się lamerami.
Pozdro spędzony naleśniczko, jestem z tobą, wariacie. Pozdro dzieciaczki, byczku. Kto odszedł z projektu? W zasadzie z projektu nie odszedł praktycznie nikt, chociaż nie wiem jak z Witusińską, bo jak ja wróciłem, że tak to nazwę, do domu, to już jej nie było, ale reszta uczestników jest tylko tymczasowo zawieszona, a Rataj z Malubą zaraz to będą w przeciągu kilkudziesięciu minut e, powinni być.
Mm. O. Będą.
Czy dalej jesteś Treyway? <laughs> A little bit Treyway teraz.
<laughs> Pejter? Czy to prawdziwy Pejter?
P R J T E R W B W.
Ciekawe.
pięć złotych.
Oho.
Noras, dawaj nakręcaj to Emilkę, a nie siedzisz jak
Pejter, daj znać na czacie, jak to naprawdę ty, bo ja będę wiedział.
Ej, słuchajcie, ogólnie dziękujemy bardzo, Pejterek, za piątkę, pozdrawiam cię.
pizda.
Ogólnie za niedługo od- odbiegniemy w ogóle od tego tematu, bo myślę, że i tak nie jest, myślę, że i tak nie ma sensu go ciągnąć, bo nic wam nie możemy powiedzieć, bo wszystko, co jest z nią, z tą sprawą związane, jest po prostu tajne, nie? No więc, więc myślę, że po prostu zaczniemy robić swoje. E, na razie to wygląda na rozmowę z wami, w sumie głównie rozmowę z donatami i co?
Co mamy robić?
I tak, tak już jest, nie?